Kiedy byłem mały, około sześciu lub siedmiu lat, zawsze miałem trudności z zasypianiem. Godzinami leżałem w łóżku, wpatrując się w ścianę, sufit, a nawet tylną część powiek. Czasami wstawałem i wymykałem się na zewnątrz, otwierając i zamykając tylne drzwi w ślimaczym tempie, aby uniknąć skrzypienia, bojąc się, że rodzice mogą mnie zrugać za to, że odważyłem się wyjść samemu w ciemność. Nasz dom znajdował się na szczycie wzgórza, a podwórko lekko opadało w dół, ozdobione miękką trawą i pięknymi kwiatami. W ciągu dnia było cudownie, ale w nocy było niesamowicie ciemno i cicho. Większość dzieci pewnie byłaby przerażona, wychodząc tam w nocy, ale ja znalazłem sposób, aby było spokojnie. Schodziłem ze wzgórza i wspinałem się na drzewo na dole, aby wpatrywać się w światła w okolicy. Ciemność nie mogła pochłonąć mnie, gdy byłem wysoko. Byłem bezpieczny, o ile mogłem trzymać moje małe dłonie i stopy na właściwych miejscach. W niektóre noce moi rodzice i starsze siostry nie spali do późna i pozwalali mi oglądać z nimi telewizję. Moja mama i starsze siostry uwielbiały programy typu polowanie na duchy. Wszyscy siedzieliśmy razem, trzymając się nawzajem przerażeni, gdy patrzyliśmy, jak ludzie badają stare lub opuszczone miejsca, słuchając duchów przemawiających do nich przez ich małe urządzenia. Łączyło nas wspólne zainteresowanie zjawiskami paranormalnymi. Nigdy nie pomyślałem, że nasze zainteresowanie zjawiskami paranormalnymi doprowadzi nas do takiej sytuacji. Wreszcie nadszedł weekend i podczas gdy ja byłem podekscytowany dwoma dniami wolnymi od szkoły, moja mama i tata byli podekscytowani cotygodniowym wypadem na miasto. W każdą sobotę moi rodzice wynajmowali pokój w hotelu i spędzali razem noc. Moje dwie najstarsze siostry, Tyra i Felicia, zawsze zajmowały się młodszymi dziećmi. Kiedy nadchodziła noc i nasi rodzice wyjeżdżali, moje starsze siostry kładły resztę z nas do łóżek, aby mogły oglądać telewizję. Tak samo było w ten weekend. Mnie jednak po raz kolejny dopadła bezsenność. Przewracałem się w łóżku, starając się nie obudzić mojego młodszego brata ciągłymi ruchami. Chrapał w swoim łóżku obok mnie, a ja patrzyłem na niego z zazdrością. W jakiś sposób potrafił zasnąć w ciągu tylko kilku minut. Była to supermoc, której naprawdę mu zazdrościłem.
Powoli schodziłem po schodach, modląc się, by moje siostry nie były na mnie złe za to, że nie śpię. Na szczęście obie uśmiechnęły się do mnie, gdy dotarłem na dół. Uśmiechnąłem się do nich, wpatrując się w salon. Hej, Ponczusiu, co robisz na nogach? Tyra zapytała z kanapy, jej głos był miękki i delikatny. Moi rodzice nigdy nie byli dla mnie tak mili jak moje starsze siostry. Obie były nastolatkami, ale o wiele słodszymi i bardziej wyrozumiałymi niż moi rodzice. Nie były jednak zbyt odpowiedzialne. Nie mogłem usnąć. Co oglądacie? Zapytałem, podchodząc do Felicji, która siedziała na podłodze, jedząc z dużej miski chipsów. Usiadłem obok niej i spojrzałem na telewizor. Właśnie leciały reklamy. Coś, co powinni oglądać dorośli. Możesz tu być, gdy to włączą, ale nie gniewaj się na mnie, jeśli zasłonię ci oczy, gdy będą się działy złe rzeczy. Powiedziała Felicja, wyciągając w moją stronę miskę chipsów. Chwyciłem garść i westchnąłem. No dobra, ale to trochę nudne. Poskarżyłem się, wsuwając kilka chipsów do ust. Właściwie to się zgadzam, mi też już się znudziło. Oglądamy to już od godziny i nic dobrego się nie dzieje. Może obejrzymy coś innego? Zapytała Tyra, wywołując jęk Felicji. Słuchałem ich sprzeczki przez kilka minut, podczas gdy ja powoli kończyłem miskę chipsów. Kiedy Felicia zdała sobie sprawę z tego, co zrobiłem, przewróciła oczami i wzięła ode mnie miskę. No spokojnie, te chipsy są drogie. Wstała i zaczęła iść do kuchni, prawdopodobnie by napełnić miskę lub wyrzucić ją do zlewu. Tyra poszła za nią z pustą szklanką w ręce. Ja również podążyłem za nimi, nie chcąc być samemu w salonie. Podczas gdy moje siostry zbierały kolejne przekąski i napoje, ja wpatrywałem się w okno, a niekończąca się otchłań podwórka spoglądała na mnie. Tej nocy było wyjątkowo ciemno, co sprawiało, że bałem się bardziej niż zwykle. Moje myśli szalały na temat tego, co może kryć się w ciemności tuż za wzgórzem. Wpatrywałem się przez dziesięć minut, prawie jakbym chronił moje starsze siostry. Kiedy zobaczyłem coś, co wydawało mi się ruchem w cieniu tuż na skraju wzgórza, poczułem dreszcze w dole kręgosłupa. Starałem sobie przypomnieć o dzikich zwierzętach, które nieustannie tam widywaliśmy. To mógł być królik, ptak, a może nawet jeleń. Przerywając moje myśli, usłyszałem moje imię i kogoś mówiącego coś o polowaniu na duchy.
E, co? Zapytałem, odwracając się do sióstr. Zapytałam, czy chcesz iść z nami polować na duchy. Postanowiłyśmy już więcej nie oglądać. Tyra powiedziała mi z dziwnym wyrazem twarzy. Sposób, w jaki na mnie patrzyła, sprawił, że się bałem. Wyglądała na podekscytowaną, ale w sposób, który mogę opisać tylko jako zaniepokojony. Nigdy nie widziałem jej w takim stanie. E, a gdzie będziemy polować na duchy? Zapytałem cicho, już przerażony tym pomysłem. O, tylko na podwórku. Będzie fajnie, nigdy nie wiadomo, co możemy tam znaleźć. Felicia odpowiedziała, jedząc kilka chipsów, trzymając latarkę, jakby chciała mnie zapewnić, że będziemy bezpieczni w świetle. Miała ten sam dziwny wyraz twarzy, jakby wiedziała coś, czego ja nie wiedziałem. Nie kwestionowałem ich nagłej zmiany planów. Chociaż zastanawiałem się, dlaczego przygotowały napoje i przekąski tylko po to, by nagle chcieć wyjść na zewnątrz na nie wiadomo jak długo. Wtedy w mojej głowie zapaliła się żarówka i wpadłem na genialny pomysł, aby zostać w środku i obserwować je z okna, jedząc ich przekąski. Będę bezpieczny, a mój brzuch będzie pełen. Mój mały mózg podziękował sobie za ten wspaniały plan. E, trochę się boję, może mógłbym was tylko obserwować? Mogę być czujką przy oknie, zasugerowałem. Obie nonszalancko wzruszyły ramionami i zaczęły zakładać buty, co mnie zaskoczyło, ponieważ moje rodzeństwo było o wiele bardziej uparte. Nie przejmowały się jednak tym, że nie chciałem z nimi iść. Felicia po prostu wręczyła mi moją własną latarkę. Możesz jej użyć, aby nas obserwować, powiedziała. Byłem zarówno przerażony, jak i podekscytowany tym, co właśnie robiły. Nigdy nie pomyślałbym, że nasze podwórko może być zamieszkane przez duchy. Wyobrażałem sobie, jak jakaś przezroczysta osoba atakuje je lub słyszę bezcielesny głos. Gdy wyszły tylnymi drzwiami, chwyciłem miskę z chipsami i położyłem ją na kolanach, siadając przy tylnym oknie. Patrzyłem, jak powoli wchodzą w trawę z włączonymi latarkami, szepcząc do siebie. Włączyłem moją i skierowałem ją przez okno, co zauważyły, odwracając się i machając do mnie. Zjadłem garść chipsów, patrząc na nie.
O duchy, gdzie jesteście? Zawołała Tajra powoli, wchodząc w trawę. Ciemność zaczęła pochłaniać je obie. Ich sylwetki stawały się coraz mniej widoczne, ale ich latarki ścieliły drzewa w oddali. Natychmiast zacząłem się bać. Nie chciałem tracić ich z oczu. Dziewczyny, nie schodźcie ze wzgórza, nie widzę was wtedy! Zawołałem przerażony. Nie odpowiedziały. Po prostu szły dalej. Powinny mnie usłyszeć, dlaczego więc mnie ignorują? Gdy tak siedziałem, martwiąc się, moja latarka nagle zgasła, a mój żołądek opadł. Ledwo widziałem ich sylwetki. Zacząłem trochę panikować, uderzając latarką o parapet, wołając moje siostry, by poczekały. Patrzyłem, jak powoli schodzą ze wzgórza, prawie jakby były w transie. Stójcie! Moja latarka się wyłączyła, ledwo was widzę! Proszę, stójcie! Krzyknąłem. Dziewczyny szły dalej, a ich sylwetki całkowicie zniknęły, zasłonięte przez szczyt wzgórza. Nawet ich latarki nie były już widoczne. Siedziałem tam dusząc, pocąc się, będąc całkowicie przerażonym. To wcale nie było zabawne. Ja naprawdę się martwiłem. Mój młody umysł nie potrafił zrozumieć, że istniała szansa, że mogły po prostu ze mną pogrywać. W oddali usłyszałem głosy Felicji, która mówiła coś do duchów. Patrzyłem, mając nadzieję, że lada chwila wrócą na wzgórze. Wtedy coś się zmieniło. Powietrze nagle stało się ciężkie. Nie mogłem tego określić, ale wiedziałem, że coś jest nie tak. Coś było strasznie źle. Poczułem gęsią skórkę na całej skórze, a głosy moich sióstr były ledwie słyszalne, gdy chichotały z czegoś. To właśnie wtedy zobaczyłem to, czymkolwiek to było, wchodzące od drugiej strony naszego domu. Moja krew zmroziła się i zacząłem się pocić. Byłem przerażony. Czy to był jakiś duch? Mój umysł nie mógł tego pojąć. Unosił się chwiejnie przez trawę w kierunku wzgórza, gdzie szły moje siostry. Kształtem przypominał człowieka, ale wyglądał jak pływająca masa czegoś czarnego, przezroczystego i galaretowatego. To coś poruszało się tak, jakby każdy segment jego kończyn chwytał powietrze i ciągnął je za sobą. Poruszało się w całkowitej ciszy, aż zniknęło w ciemności, najprawdopodobniej schodząc w dół wzgórza w kierunku moich sióstr. Nie mogłem tego zrozumieć. Po prostu gapiłem się przerażony.
Dziewczyny! Próbowałem krzyknąć. Zrobiło mi się niedobrze. Przez co najmniej minutę panowała zupełna cisza. Dopóki nie usłyszałem najgorszego dźwięku, jaki kiedykolwiek mogłem usłyszeć w ciemności. Dwa głośne, rozdzierające bębenki gardłowe krzyki dobiegły z dołu wzgórza. Natychmiast rozpoznałem, że należały do moich sióstr. Zacząłem się gwałtownie trząść. Łzy spływały mi po twarzy, gdy zakrywałem usta z przerażenia. Modliłem się, żeby to był tylko chory żart, ale one nie przestawały krzyczeć. Krzyczały i krzyczały. Obie wyły jak torturowane zwierzęta. Ich krzyki wyginały się i skręcały w bolesne płacze, ich głosy łamały się i stawały się coraz większe. A ja po prostu siedziałem, bolał mnie brzuch. Całkowicie zamrożony, słuchając każdej sekundy tego, co brzmiało jak piekielna agonia. Zacząłem wymiotować, gdy jedna z nich wołała moją matkę. Krzyki wreszcie ucichły tak nagle, jak się zaczęły. Powietrze jakby znowu się zmieniło. Jakby stało się mniej ciężkie. Na zewnątrz wydawało się być nawet nieco jaśniej, mimo że była już północ. Nawet gwiazdy były widoczne. Wpatrywałem się w podwórko, głowa bardzo mnie bolała, gdy błagałem wszechświat, aby sprawił, by moje siostry weszły na wzgórze, by podeszły i powiedziały mi, że to był tylko jakiś pokręcony żart. Ale to nigdy nie nadeszło. Zadzwoniłem na policję, próbując powiedzieć kobiecie przez telefon, co stało się. Policjanci i moi rodzice zjawili się w mgnieniu oka. Reszta jest trudna do zapamiętania. Wszystko, o czym mogłem myśleć, to tylko ich krzyki. Kiedy policja nic nie znalazła, a moi sąsiedzi stwierdzili, że nie słyszeli żadnych krzyków, popadłem w wieloletnią dysocjację i depresję. Moi rodzice nigdy nie uwierzyli w moją historię, przynajmniej nie w część dotyczącą tajemniczego stworzenia i krzyków. Byli przekonani, że moje siostry po prostu uciekły. Wydawali się przekonani, że z jakiegoś powodu kłamałem dla ich dobra. Żadnych ciał, żadnych dowodów, nic nie zostało. Tylko niewiarygodna historia małego chłopca.
Od tego momentu moje relacje z rodziną były nadszarpnięte. Gdy dorastałem, podczas każdego rodzinnego wydarzenia, świąt, wakacji, ukończenia szkoły, zawsze panowała napięta atmosfera. Nikt nigdy nie patrzył na mnie tak samo. Kilka razy na przestrzeni lat moi rodzice odciągali mnie na bok, by mnie przesłuchać, próbując zmusić mnie do powiedzenia prawdy. Ja nigdy nie byłem w stanie. Obraz ich rozczarowanych twarzy na zawsze pozostaje w mojej pamięci, podobnie jak obraz tej rzeczy. Rzeczy, która zabrała mojej siostry. Zrobiło z nimi cokolwiek, by zasłużyć na takie krzyki. Czasami miałem nadzieję, że znowu zobaczę to stworzenie. Modliłem się, by mnie zabrało, poprowadziło mnie do moich sióstr lub przynajmniej zrobiło to, co im. Czułem, że w jakiś sposób na to zasłużyłem. Dopiero w wieku dwudziestu lat na studiach zobaczyłem to coś ponownie. Teraz jestem jeszcze bardziej przerażony, mam jeszcze więcej pytań. Leżałem w łóżku, nie mogąc zasnąć. Z jakiegoś powodu moja bezsenność powróciła, by znów mnie torturować. Mój współlokator Paul był gdzieś poza domem, najprawdopodobniej na imprezie. Przywykłem do tego, że przychodził do naszego akademika w późnych godzinach nocnych, zwykle pijany lub naćpany. Trwając głęboko w zamyśleniu, próbując zasnąć, poczułem, że powietrze staje się ciężkie. Spody moich powiek pociemniały. Natychmiast zrobiło mi się niedobrze i szybko usiadłem twarzą do ściany. Powietrze było takie samo jak tamtej nocy. Wszystkie włosy na moim ciele poruszyły się, stanęły dęba, a dreszcze ponownie przeszły mi po kręgosłupie. To niemożliwe, pomyślałem. Dlaczego teraz? Drzwi do mojego pokoju otworzyły się, sprawiając, że podskoczyłem. Światło wlało się do środka, oświetlając ścianę przede mną. Odetchnąłem z ulgą, to musiał być mój współlokator. Byłem przecież po prostu paranoikiem. Odwróciłem się w stronę drzwi, spodziewając się go tam zobaczyć. Zamiast tego nie było nikogo. E, halo, Paul? Zawołałem, a mój umysł szalał. Powtarzałem sobie, że dramatyzuję, pozwalając mojemu umysłowi wędrować do strasznych wniosków przed tymi realistycznymi. Przecież to musiał być on. Najprawdopodobniej robił sobie ze mnie żarty, prawda?
Dźwięk czegoś mokrego, czegoś przesuwającego się przerwał moje myśli. Patrzyłem przerażony, jak to coś, to stworzenie, wciąga powietrze, unosząc się do pokoju. Wpatrywałem się w to zamrożony, jakbym znów stał się dzieckiem. Coś było w nim innego. Mogłem zobaczyć przez jego głowę coś unoszącego się w galaretowatej substancji. Wtedy zdałem sobie sprawę, że stworzenie nie było skierowane w moją stronę. To, co widziałem przez jego głowę, było parą oczu. Stworzenie jakby wyczuło moją ciekawość i zaczęło się obracać. Powoli, bardzo powoli w moją stronę. Patrzyłem, jak każda z jego części ciała obraca się i przesuwa w powietrzu niezależnie od siebie. Nie wiedziałem, co zrobić. To było prawie tak, jakbym właśnie zaakceptował moją śmierć. To było prawie tak, jakbym pozwolił temu czemuś zrobić ze mną to, co zrobiło z moimi siostrami. Gdy stanęło naprzeciwko mnie, mój żołądek zaczął pulsować. Nie, to niemożliwe. Mamrotałem. Całe moje ciało trzęsło się gwałtownie. Nie mogłem się poruszyć. Istota wpatrywała się we mnie, drwiąc ze mnie swoimi nowymi oczami. Natychmiast zrozumiałem, dlaczego wcześniej nie widziałem tej istoty z oczami. Ale ta odpowiedź przyniosła tylko więcej pytań. Rozpoznałem te oczy. Rozpoznałem je, ale nie chciałem w to wierzyć. Lewe oko należało do Tyry, prawe oko należało do Felicji. Poderwałem się do przodu, niekontrolowanie wylewając zawartość żołądka na dywan. Słyszałem tylko mokre szuranie części ciała i dzwonienie w uszach. Zamknąłem oczy. Nie chciałem już patrzeć. Nie mogłem. Nie kiedy patrzyły na mnie oczy moich sióstr. Po czymś, co wydawało się wiecznością dyszenia i szlochania, w końcu zdobyłem się na odwagę, by coś zrobić. A przynajmniej coś powiedzieć. Co... co ty im zrobiłeś? Zapytałem zachrypniętym głosem. Zamknąłem oczy i czekałem na jakąś odpowiedź, o ile to przeklęte coś mogło w ogóle mówić. O duchy, gdzie jesteście? Usłyszałem głos mojej siostry śpiewający z kierunku tego stworzenia. Płakałem tylko mocniej. Istota ukradła im nie tylko oczy, ale i głosy? Jak to możliwe? Tysiące myśli krążyło mi po głowie. Co jeszcze ta istota odebrała moim siostrom?
Powietrze nagle się rozrzedziło, a moje oczy się otworzyły. Usłyszałem głosy innych studentów zbliżających się korytarzem. Spojrzałem w stronę stworzenia, które odpłynęło szybciej niż kiedykolwiek widziałem. Tak po prostu drzwi były puste, a ja nie czułem się już źle. Głosy innych ludzi zbliżały się. Słyszałem, jak mój współlokator żegna się z kimkolwiek, z kim szedł. Pojawił się w drzwiach, a uśmiech na jego twarzy zniknął, gdy mnie zobaczył. Widać było, że był pijany. Stary, co się kurwa dzieje? Dlaczego zażygałeś cały dywan? Zapytał, lecz ja nie odpowiedziałem. Zamiast tego wstałem i poszedłem do łazienki. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Jak wyjaśnić komukolwiek, co właściwie się stało. Od tego czasu minęły miesiące. Moje życie całkowicie się rozpadło. Wszystko, co robię, to szukanie dowodu na to, czym mogła być ta istota. I jak mogę ją ponownie odnaleźć. Nie rozumiem, dlaczego mnie nie zabrała. Dlaczego nie zrobiła mi tego, co moim siostrom. Czułem się tak, jakby to coś pojawiło się tylko po to, by ze mnie zadrwić, wyśmiać mnie, powiedzieć mi, że nigdy nie znajdę prawdziwych odpowiedzi. Dlatego przyszedłem tutaj, by opowiedzieć moją historię. Aby szukać pomocy. Kilku dodatkowych opinii bez osądzania, bez wmawiania mi, że to wszystko zamysł. Nie przestanę szukać, dopóki nie odnajdę tego stworzenia. Dopóki wreszcie nie uzyskam odpowiedzi na pytanie, co tam się stało. Może wtedy w końcu przestanę słyszeć krzyki moich sióstr gdzieś z tyłu głowy. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.